Witam po drugiej długiej przerwie, której mnie ponad 2 miesiące nie było. No i zaczynamy mówić, dlaczego mnie nie było. Pierwsze, bo nas mój palec pokazuje jedynkę, to było tak, że nie miałem czasu, musiałem odrobić lekcje, miałem hobby, które chodzę czasami, a teraz jest niedziela, więc nie chodzę. I musiałem, ja nie miałem mało czasu, żeby coś zrobić, nagrywać. Może miałem coś czas, ale zawsze ojejku, nie mam czasu i takie tam. Dobra, drugie. Drugie, i zapomniałem. Moi koledzy chcieli, żebym ich pozdrowił, więc ich pozdrawiam, nie będę ich mówił imienia. Ale dobra. Drugie, dlaczego mi nagrywam? To dlatego, że mój taki, bo ja mam takiego tablet, co ma 6 lat. Tak, dobrze słyszycie, 6 lat. Nie. A to już nie wasze, 6-5 lat nie nagrywam, znaczy nie chodzi, że nie nagrywam, tylko chodzi o to, że bo mam takie aplikacje, że mój tablet nawet ich nie ma i nie mogłem jak nagrywać, ale spokojnie będę miał drugi kanał na YouTubie, jeszcze nie wiem jak nazwać, ale komentarzu, na którym będzie tam, albo opisie będzie, jeśli mi się uda. Jeśli mam 1000 IQ w ogóle. Bo to jakby wiecie, już mówiłem, że tablet nie ma tych aplikacji, nie ma tego KineMaster, tak to by było fajne rzeczy, byłoby intro, ale miniaturki mam takie, no jak to powiedzieć, nie, no nie mam spoko jak dla mnie, ale mam takie aplikacje słabe. No i dobra, pójdźmy do trzeciego. Trzecie. I to bardzo strasznie przepraszam, że nie zrobiłem piosenki na 100 subskrypcji. Bardzo was przepraszam, ale za to coś innego zrobię. Pokażę twarz na drugim kanale, jeśli to będzie możliwe. Jeśli usłyszeliście dobrze, to to będzie. Tak, pokażę twarz. Dobra, to chyba było tyle do powiedzenia. Chyba mówiłem to, co mam. Dobra. Drugie to było tak, że nie miałem słaby tablet, nie umiem to za bardzo rzeczy, nie mam takich aplikacji do tworzenia miniaturek, intor, awatar, czy jak tam się mówi. I pierwsze, że nie miałem czasu. A i drugie, jeszcze zapomniałem powiedzieć, że pozdrawiam kolegów, bo chcieli, to ich pozdrawiam. I ten. No to chyba było na tyle. Spotkamy się na drugim kanale. Na tym też będę nagrywał, tylko trochę rzadziej. To trzymajcie się. Pa!